Zanim zaczniesz używać maszyny BootyBuilder Belt Squat, posłuchaj, co możesz na niej przetrenować. Pierwszym ćwiczeniem, jakie możesz tutaj wykonać, jest przysiad. Na początku zapnij pas na swojej talii. Ustaw odpowiednio pod siebie stopy na podestach. Następnie odbezpiecz maszynę, przyciągając drążek do siebie i delikatnie się na nim stabilizując, ciągnąc go w swoim kierunku, wykonaj przysiad. Pamiętaj o tym, żeby nie wspomagać się nadmiernie drążkiem. Służy on tylko do stabilizacji. Po zakończonej serii zabezpiecz ciężar. Drugim ćwiczeniem, jakie możesz wykonać na tej maszynie, jest martwy ciąg. Aby je wykonać, odbezpiecz ramię i opuść je w dół. Kiedy ramię jest już opuszczone, zaczep je o uchwyt. Teraz maszyna jest gotowa do wykonania ćwiczenia.